Dzisiejszy filmik będzie w trochę innym stylu, bo obchodzimy bardzo ważną rocznicę, ćwierćwiecze działalności firmy, dwadzieścia pięć lat ciężkiej pracy, wyzwań i sukcesu. Chciałabym porozmawiać dzisiaj z osobą, która za tym wszystkim stoi, ekspert, ekspert do spraw dotacji Anna Szymczak. Jak się czujesz, świętując tak niezwykłą rocznicę?
No chyba dwadzieścia pięć lat już brzmi poważnie. dwadzieścia pięć lat w doradztwie i w sumie od początku niemalże w dotacjach, w związku z tym liczba robi wrażenie. Ciekawe doświadczenie.
E, czy gdy zakładałaś firmę, przyszło Ci do głowy, że będziesz celebrować kiedyś dwadzieścia pięć lat istnienia?
No w życiu, razem jak zakładaliśmy firmę z, z mężem, nie zastanawialiśmy się nad tym. W sumie od początku było tak, że nie zastanawiałam się, że mamy firmę, tylko było jakieś zadanie do zrobienia, coś robiliśmy i w sumie chyba to zostało do tej pory, że przede wszystkim liczą się zadania, które robimy w danym momencie.
Mhm. E, z tego co wiem, początkowo zajmowałaś się wdrażaniem systemów. Co sprawiło, że zajęłaś się dotacjami?
No jak to zwykle bywa przypadek. Początkowe systemy, w ogóle naszym początkiem to były systemy zarządzania jakością, wtedy to było I S O dziewięć tysięcy jeden, teraz wiadomo, ta rodzina jest już tam ogromna. I pojawiły się przy systemach zarządzania jakością, pojawiło się pytanie o plany rozwojowe firmy. Akurat w tym czasie zaczęły wchodzić dotacje. Nikt jeszcze nie wiedział, co to jest te dotacje.
Mhm.
I tak przy planach rozwojowych może przydałaby się maszyna, spojrzeliśmy na dotacje i stwierdziłam, że a to ja przygotuję wniosek o dofinansowanie. I tak w sumie się zaczęło. Pierwsze programy, które, które, które przygotowaliśmy dokumenty, to były programy przedakcesyjne typu PHARE, SAPARD. Tego już nikt nie pamięta, ale to były pierwsze wnioski, które przygotowywałam.
Co było największym wyzwaniem w początkowym okresie działalności?
W sumie trudno mi sobie teraz przypomnieć, co było wyzwaniem. Jak sobie teraz jest internet, początki dotacji były jeszcze, kiedy nie było internetu, dokumenty były gdzieś tam publikowane po to, żeby sprawdzić warunki, należało się udać fizycznie do danego urzędu. Teraz mi się to w głowie nie mieści, jak to wyglądało, ale faktycznie tak na początku było. I to jest dla mnie na, na ten moment jest szokujące, jak my kiedyś pracowaliśmy z tymi dotacjami.
W sumie sama mogę nawet zaobserwować, że jest problem z, nie wiem, wysłaniem dokumentów czy podpisywaniem umów przez internet. Nie wyobrażam sobie, jak to wyglądało, jak tego internetu nie było.
A jak robiliśmy ksera i podpisywanie każdej strony, dwa egzemplarze kopii, robienie pieczątek, to do tej pory klienci pamiętają, my nieraz noce zawalaliśmy.
Klienci mają traumę.
Tak, do tej pory mają tego, że do tej pory zostało wśród naszych starych klientów została informacja, że podpisów nigdy za wiele. I teraz przechodzimy na podpisywanie cyfrowe i ta zasada nadal obowiązuje. Podpisów nigdy za wiele. Błędem jest brak podpisów.
E, czy pamiętasz jakieś momenty zwątpienia i jeżeli tak, to jak sobie z nimi radziłaś?
Na pewno sytuacje związane z kowidem. Znaczy każde przejście perspektywy finansowej, ja jestem, jak już Państwo znacie, dosyć emocjonalnie podchodzę do, do kolejnych perspektyw, ale na przykład jak się pojawił COVID, to był taki moment, kiedy były lockdowny z klientami, wiele godzin rozmawialiśmy o problemach, co będzie, jak będzie wyglądać dalsza sytuacja.
Mhm.
W związku z tym to był element taki, który mocno wbijał ziemię i mi się najbardziej kojarzą lockdowny, czy generalnie tak trudne momenty, to właśnie praca z domu, e, omawianie problemów, czy można zwolnić pracowników, czy nie można, na jakim etapie mamy projekty w okresie trwałości.
Mhm. Mhm.
To był moment taki, gdzie naprawdę było sporo ciężkich rozmów, bo to głównie no, klienci czy szefowie mieli ten problem, nie omawiając co dalej, wszyscy mieliśmy to, to to był element taki, który chyba w tym momencie, patrzę, był jednym z takich, nie, gdzie była duża niewiadoma, duży znak zapytania, co będzie dalej z rozwojem, czy co w ogóle czeka na gospodarkę, nie? To to był moment, który, który gdzieś tam mocno zapadł mi w pamięć.
Mhm. Właściwie samo przygotowywanie wniosku i tworzenie w ogóle projektu jest trudne, a tutaj pojawiły się takie rzeczy, o których nikt normalnie nie myślał. I w sumie ta praca to też jest jakby dużo pracy z klientem i to nagle lockdown.
Tak.
I w sumie zanim zaczęła się jeszcze ta komunikacja zdalna, to na początku pewnie był to jednak chaos.
No, był chaos, był, ale lockdown ma swoje miał, generalnie COVID miał swoje dobre strony. Po pierwsze pojawiły się dodatkowe środki, jak się później okazało. Druga rzecz, nie, okazało się, że musieliśmy wszyscy zacząć przejść na spotkania zdalne.
Mhm.
Nieważne, kto miał ile lat, czy miał dwadzieścia, pięćdziesiąt, czy miał siedemdziesiąt lat. Wszyscy wchodziliśmy na, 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 na słynne Teamsy w tym samym, w tym samym momencie. I to dosyć mocno usprawniło nam pracę. Wiadomo, że sporo, sporo klientów mamy po całej Polsce.
Mhm.
I się okazało, że te spotkania Teamsowe na stałe weszły do, do sposobu pracy. I w sumie to powoduje, że jesteśmy w ciągłym kontakcie, no bo wiele, tak, że jesteśmy bardziej wydajni, szczególnie tutaj przy tych projektach badawczych.
Bardziej wydajni też.
Wiadomo, że sporo godzin jest przesiedziane, które nie dają efektów, to jest omawianie koncepcji.
Mhm.
Zdalne omawianie koncepcji zdecydowanie nam się sprawdza, nie? Więc to jest, to, to jest plus, który się pojawił, jeżeli chodzi o te nasze spotkania zdalne.
No tak, to pewnie jechanie na spotkanie czy dotarcie czasem zajmowało dłużej niż samo omawianie.
Tak, to były tak, godziny spędzone za kierownicą zdecydowanie, zdecydowanie dały się we znaki.
Mhm.
Cztery godziny wyjazdu, spotkanie, kawa z klientem dwie godziny, cztery godziny powrotu.
Trudno powiedzieć, że to był efektywnie wykorzystany dzień, ale bynajmniej, bynajmniej takie schematy się pojawiały. Szczególnie kojarzę jeden powrót z Wodzisławia, który zajął mi, było nagle załamanie pogody, dziewięć i pół godziny w samochodzie. No przyznam, że do tej pory nie chciałabym tego rekordu pobijać. No to były takie, takie zdarzenia, które przychodzą, które przychodzą, które mocno zapadają w pamięć.
To może przejdziemy do takich bardziej pozytywnych <laughs> rzeczy. Czy może są jakieś pozytywne zaskoczenia, które Cię spotkały, może w relacjach z klientami, czy dotyczące samych wniosków?
Znaczy, wiadomo, że jak pracujemy, to są duże emocje. Każdy projekt jest ważny dla klienta, ma duże dla niego znaczenie z punktu widzenia rozwoju. Jak czyta się listę, są wyniki, to emocje, które się pojawiają, czasami jest tak, jak, szczególnie jak dzwonię do klienta z informacją, to ta radość, która się pojawia, czasami jest taką rzeczą, która naprawdę, która naprawdę napędza. Rzadko się zdarza, no co prawda ostatnio klient mnie zaskoczył, bo on szybciej wiedział, że dostał dotację, niż ja sprawdziłam listę, ale to się rzadko bardzo zdarza. Zazwyczaj jest tak, że jednak my jesteśmy bliżej gdzieś przy tych, przy tych listach. To są takie emocje, które są naprawdę fajne. Poza tym to jest też tak, że praca nad wnioskiem to jest jeden czas, to jest, to jest ten jakiś tam element, który ileś tam godzin wspólnie przepracowany. Ale wiadomo, że my rozliczamy nasze projekty, w związku z tym jesteśmy obecni przez kolejny rok, dwa, trzy, w zależności od projektu.
Mhm.
Teraz też w okresie trwałości też jesteśmy przy temacie i czasami jak spoglądam wstecz na dokumenty, które przygotowywaliśmy na przykład w dwa tysiące dwudziestym roku, i jak pamiętam, jak przygotowaliśmy ten wniosek, o czym myśleliśmy, czy tam kupić tą maszynę, ująć, nie ująć, inwestycja stoi, produkuje i teraz spoglądamy, jakie daje efekty, to żadna praca tego nie daje inna, to co, to co możemy obejrzeć z punktu widzenia inwestycji.
Na własne oczy.
Tak, także to są takie rzeczy, które ciągle dają strasznie dużo frajdy.
Mhm. No jest to w sumie wiele godzin ciężkiej pracy, nawet w weekendy, noce, dni, <laughs> noce nieprzespane, więc no jakby...
Już wiesz, też już przeszłaś przez tego, tak, także już się to...
<laughs> Więc wiadomo, że ta praca została wykonana, ale pewnie jak ten wniosek jest zaakceptowany i jeszcze przyznana ta dotacja, to jest taka pewnego rodzaju walidacja jeszcze.
Tak, tak, to jest dlatego. To są takie super sprawa. Wydaje mi się, że żadna inna praca nie dawałaby nam tego, co oglądanie, jak się rozrastają biznesy klientów.
Mhm. Bo jednak walczysz o to, żeby oni mogli to zrobić i potem patrzysz, jak dzięki Tobie się to udaje.
Tak, tak.
A pamiętasz może pierwszy wniosek, który prowadziłaś, któremu przyznano dotację?
No właśnie, przyznam szczerze, że jakoś mi to... Były trzy wnioski, które kojarzę. To były chyba z województwa małopolskiego, z, z, dla firm z województwa małopolskiego, ale tak nie do końca jestem w stanie, który z tych trzech był pierwszy, więc nie będę wymieniać nazwy, żeby, żeby nikogo nie, żeby nikogo nie skrzywdzić.
Mhm.
Też wiadomo, że sporo tych klientów to są klienci, którzy od tych dwudziestu lat niemalże są z nami, więc to, co w sumie są różne firmy doradcze.
Mhm.
Jedne są skupione na tym, żeby, no mają różne filozofie działania. Mi bardzo zależy, że jak nawiązujemy współpracę, to mamy tą, w sumie rozwijamy się, rozwijamy się razem z naszymi klientami, razem działamy i to powoduje, że tam są projekty, gdzie mamy sześć, siedem projektów już wspólnie z tą firmą.
Mhm.
Wiadomo, że jest na przestrzeni kilkunastu lat. Czasami jak spojrzałam właśnie dzisiaj przed, przed tutaj naszym spotkaniem, okres realizacji projektu był wpisany e, chyba marzec dwa tysiące piąty rok. To jest dokładnie dwadzieścia lat temu, nie? No, więc to tak robi, wiadomo, że wtedy to było dawno.
W sumie miałaś trzy lata wtedy.
O, przyjmijmy za tego, tak, tak, przyjmijmy, że wtedy miałam trzy lata, jak się te pierwsze wnioski pojawiały. Ale to są takie rzeczy, że e, no, na tym etapie teraz nie rozczulają, ewidentnie.
Czy były jakieś decyzje, których dziś byś nie podjęła, patrząc z perspektywy czasu?
Wydaje mi się, że chyba raz, że nie mam takiego sposobu, jak podejmuję decyzję, uznaję, że decyzja przed podjęciem jej jest ważna.
Mhm.
Jak już jest podjęta, nie ma co się zastanawiać, czy to była dobra, czy niedobra.
Mhm. Tak. I wszystko też jest po coś. Wszystko. Nawet jak coś nie wyjdzie, to wiadomo, jest to jakaś lekcja.
Wszystko po coś. Dokładnie tak, więc wydaje mi się, że chyba w... nie jestem w stanie wskazać czegoś, czego, by, czego, czego bym żałowała. Prawdopodobnie były decyzje, które dały się, czy zrealizować tematy lepiej.
Mhm.
Jakkolwiek nie zastanawiam się nad tym, w sumie jestem zadowolona z tego, co na tym etapie jesteśmy.
E, co najbardziej motywuje Cię do działania na co dzień po tylu latach w branży?
Hmm. Wszyscy w sumie <laughs> klienci wiedzą, co mnie najbardziej motywuje. To jest lęk przed porażką. To jest chyba to, że ten mój taki gen terrorysty, który się ujawnia w czasie pracy nad projektem, jest, wynika z tego, że pracujemy nie po to, żeby pracować, tylko żeby faktycznie pozyskać te środki, to dofinansowanie, zrealizować ten projekt. I to powoduje, że chęć unikania porażki jest motywacją do pracy.
Mhm.
I po latach stwierdzam, że moją motywacją nie jest chęć osiągnięcia chyba sukcesu, tylko z drugiej strony. Tak nie lubię porażek, że ja zrobię wszystko, <laughs> żeby projekt doprowadzić do e, szczęśliwego finału.
I właśnie też jak w sumie wspomniałaś, zależy Ci bardzo na budowaniu relacji z klientami, więc myślę, że też jest, jednak jest ten faktor, że też dla nich jakby chcesz zyskać tą dotację, żeby oni też mogli się rozwijać.
Tak, także to są, to są fajne, to są fajne rzeczy. Jak podjeżdżam pod firmę i widzę halę i widzę wyposażenie i ja kojarzę, że z tą maszyną mieliśmy problem, bo dostawca na czas nie chciał dostarczyć, a nam się coś nie zgadzało w dokumentach, albo że przy tej budowie coś się działo.
Mhm.
No to są takie, no fajne te <laughs> fajne wspomnienia, których nie widać, jak się wchodzi po firmie, nie zawsze je widać, a ja je pamiętam.
I pewnie patrzysz na tą maszynę i myślisz, ja się do tego przyczyniłam, byłam częścią tego.
No tak, no może tak. Ja się zastanawiałam, jak to było, że to się tam pojawił jakiś produkt, jakieś coś. Też Państwo wiadomo, że w sumie ten mój początek w systemach jakości, no bo jako, jako ekonomista to nie miałam do czynienia z technologicznymi podejściami do, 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 do różnych rozwiązań, a wiadomo, że przy innowacjach, przy tematach istotna jest ta zależność przyczynowo-skutkowa.
Mhm.
Co się dzieje, z którego materiału, jak wychodzi. Nie chodzi mi o całą technologię, ja generalnie muszę wiedzieć ten główny proces, jak się pojawia.
Mhm.
I to, że ja kiedyś miałam czas się trochę pochodzić po tych produkcjach, pooglądać różne technologie, to mi pomaga. Mi jest łatwiej sobie wyobrazić, co się dzieje, że daje taki efekt, a znowu jak konsultant zrozumie, w jaki sposób zaprezentować, łatwiej jest nam przygotowanie tego, opisanie tego we wniosku, czy zadawanie dodatkowych pytań, bo to, co dostaliśmy jako wsad od klienta, jest jeszcze za słabe i trzeba <laughs> wymaga doprecyzowania.
Mhm. Do szlifowania.
Tak.
E, Bez czego nie wyobrażasz sobie dnia w biurze?
No bez kawy, no. No po prostu bez kawy.
Oczywiście. E, Czy masz może jakieś motto lub zasadę, którą kierujesz się w biznesie?
Nie zadawaj pytań, na które nie chcesz znać odpowiedzi. Tak bym chyba ujęła. Po wielu latach pracy na projekcie rozliczania to mi ciągle towarzyszy.
Bo ja już nie mam więcej pytań. Dziękuję bardzo za wywiad.
Dziękuję bardzo za, za miłą rozmowę i oby to kolejne, oby kolejne lata też jakoś przeszły.